Witaj.
Mam ze sobą łeb monstrum z jeziora.
Zaiste pokaźny jak na utopca. Rzekłbym nawet, że na topielca wygląda. Święta Melitele. Topielca pod domem mieliśmy. Gratulacje, Wiedźminie, zarobiłeś uczciwie. To dwieście orenów.
Bywaj.
Ciężka służba.
Ale szleje.
Ach, pieprzona pogoda.
To niepoważne.
Geralt?
Masz jakiś pomysł, jak wyjaśnić tę całą historię z moim zniknięciem?
Śmiercią, Geralt, śmiercią. Pięć lat temu w czasie pogromu w Rivii jakiś skurwysyn wbił ci widły w brzuch. Wykrwawiłeś się na moich oczach na brudnej riwskiej ulicy. Widziałem już wystarczająco dużo trupów, żeby mieć pewność. Chociaż zdarzają się przypadki niewytłumaczalne. Dodatkowo z tego co pamiętam, wiedźmińskie mutacje poważnie zmieniły twój organizm. Mimo wszystko ciężko w to uwierzyć.
Żadnego
Nie do wiary, przepił mnie stary Geralt.
Nie było łatwo.
Zaraza! Poprzysiągłem kiedyś na ten kamyk, że nie przepije mnie żaden człowiek.
To diament. Nie mogę przyjąć. I nie jestem człowiekiem.
Bierz, kurwa, to sprawa honoru.
A czego tu chcę?
Chcę odpocząć. Masz wolny pokój?
Ta, jak dla ciebie pięć orenów.
Zostań tam, gdzie jest.
Jakieś wieści?
Pochowałem twojego towarzysza.
A więc tak skończył, gdzieś w zapadłej wiosce.
To był godny pochówek. Ma nawet własny sarkofag.
No cóż, w takim razie mogę z czystym sumieniem wyruszyć do Wyzimy.
Nie zapomniałeś o czymś?
No tak, oto twoje dwieście orenów.
Co cię tu sprowadza?
Ponoć potrzebujesz krwi gula.
Masz ją?
Jak będę miał odpowiednią ilość, przyjdę.
Ta krew jest mi potrzebna do badań. Śpiesz się. Muszę jeszcze raz przemyśleć tę chorobę.